Jak dołączyć do wydarzenia nadawanego na platformie ClickMeeting? To prostsze niż myślisz. Użyj adresu URL pokoju wydarzenia. Znajdziesz go w zaproszeniu e-mail, które wysłał do Ciebie organizator. Czy musisz cokolwiek instalować? Nie, ponieważ ClickMeeting jest platformą bazującą na przeglądarce. Wszystko, czego potrzebujesz, to aktualna wersja jednej z przeglądarek. Google Chrome, Firefox, Safari, Edge lub Opery. Jeśli chcesz upewnić się, że Twój sprzęt jest gotowy do bezproblemowego przeprowadzenia wydarzenia, skorzystaj z testu konfiguracji systemu. Aby dołączyć do pokoju webinarowego, kliknij link w wiadomości lub skopiuj go do przeglądarki. Dołączając do wydarzenia, zostaniesz poproszony o podanie swojego imienia oraz adresu e-mail. Gotowe! Jeśli chcesz dołączyć do wydarzenia na urządzeniu mobilnym, wybierz opcję przeglądarki lub zainstaluj aplikację. Aby dołączyć za pomocą aplikacji mobilnej, wystarczy Ci ID pokoju, które zostanie automatycznie przeniesione w to miejsce z zaproszenia. Jeśli chcesz wprowadzić je ręcznie, znajdziesz je tutaj. Proste, prawda? Powodzenia!